Policja liczy na to, że będziemy zdyscyplinowani w Wigilię i nie będziemy spotykać się w licznym gronie. Tak więc pusty talerz dla wędrowca w tym roku musimy wystawić przed dom, bo przy stole i tak by nie mógł z nami usiąść. Jak dla psa, chociażby w sumie to się spina. Pod domem możemy się teraz spodziewać tylko psów. Jednak nie jest aż tak źle, bo te 5 osób możemy sobie spokojnie zaprosić, choć w mojej rodzinie to nie za dużo by mi to dało, bo u nas na święta minimum jakieś 30 osób zazwyczaj jest. Gdyby tylko moje siostry wiedziały trochę wcześniej, że będzie 500+. Oczywiście policja jest zobowiązana do tego, aby przyjmować zgłoszenia o nielegalnych zgromadzeniach. Jeśli takie zgłoszenie dostanie, będzie musiała interweniować. Więc teraz pytanie, ilu sąsiadów będzie uprzejmie donosić, że do naszego domu weszło więcej niż 5 osób? Oczywiście takich sąsiadów nie brakuje nigdzie. I niezależnie od czasów, jakie nastają, uprzejmi donosiciele zawsze istnieli i istnieć będą. Policja na szczęście nie planuje jakichś specjalnych działań i nie będą się odbywać żadne świąteczne łapanki. Przynajmniej tak obiecują, jeśli to prawda, a mimo wszystko zapukają do waszych drzwi, to pewnie chcą mieć wymówkę, że to wina sąsiada. Już chyba dość mają tego hejtu. Ciekawe zresztą, jak bardzo ludzie będą robili sobie po złości. Czy może chociaż w tym dniu będziemy się wspierać? No i pytanie, co w zasadzie rozumieć przez wspieranie, bo w końcu społeczeństwo, jeśli jest tak zastraszone nową formą wiruska, że wezwanie policji, żeby rozgonili wam towarzystwo podczas Wigilii, co niektórzy mogą rozumieć jako najwyższą formę przyjaźni. Oczywiście, jeśli sąsiad nas zgłosi, interwencja okaże się słuszna, bo zaprosiliście więcej niż 5 osób, należeć Wam się będzie mandat 500 zł, możecie go nie przyjąć. Wtedy dostaniecie karę administracyjną 30 tysięcy złotych, a warto pamiętać, że ustawa covidowa została przepchnięta przez Sejm. Teraz już sądy mogą nie być tak przychylne jak jeszcze przy pierwszym lockdownie, więc nowych podatków więcej, mandatów więcej, tylko wypłata jakby coraz mniejsza. Jak żyć, panie premierze? Jak żyć? Prezydent-elekt Joe Biden postawił siebie jako wzór do naśladowania i zaaplikował sobie antidotum na Maurycego. Tym czynem chciał pokazać Amerykanom, że antidotum jest bezpieczne. Na chwilę obecną przyjął pierwszą dawkę, jeśli nie wyrośnie mu druga głowa albo nie zanikną mu funkcje życiowe, to kolejną dawkę przyjmie jeszcze przed inauguracją, która jest zaplanowana gdzieś tam na 20 stycznia. W ogóle to byłyby jaja, jakby wziął, przyjął antidotum i umarł.
Nie, tylko mnie to śmieszy. Tym samym Biden dołączył do wiceprezydenta Mike'a Pence'a, przewodniczącej Izby Reprezentantów Nancy Pelosi i lidera republikańskiej większości w Senacie Mitcha McConnella. Oni również się zaantidotumowali. Wiceprezydent elekt Kamala Harris i jej mąż mają dostać pierwsze dawki w przyszłym tygodniu. Biden pochwalił też administrację Trumpa, mówiąc, że zasługuje na uznanie za uruchomienie programu antidotumowego. On sam postawił sobie za cel, aby dystrybuować 100 milionów dawek antidotum w trakcie pierwszych 100 dni prezydentury. Czyli jak można łatwo przeliczyć, to milion antidotum dziennie będzie rozprowadzanych po Stanach Zjednoczonych. Całkiem nieźle, bo w Polsce planowane jest milion dawek miesięcznie. A to jak z planami u nas bywa, spokojnie możemy założyć, że jak uda się zrobić połowę z tego, Morawiecki ogłosi sukces. 14 grudnia pierwsi obywatele USA, konkretnie pracownicy służby zdrowia, przyjęli szczepionki na koronawirusa w ramach krajowego programu. Kilka dni później amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków zatwierdziła drugą szczepionkę, którą wyprodukowała ta firma Moderna. Zarówno szczepionki Pfizera, jak i Moderny wymagają drugiej dawki. Drugi zastrzyk Moderny następuje gdzieś tak około 28 dni po pierwszym przypadku szczepionki. Pfizera jest to 21 dni. Także mam nadzieję, że Joe Biden Was uspokoił i że już się nie martwicie, że urośnie Wam trzecia noga albo wszczepią Wam chipy, którymi będzie można sterować za pomocą 5G. No chyba że Joe Bidenem też już ktoś steruje.
Вы меня рассмешили.
Afera goni aferę, dziś troszkę o tej podkarpackiej, bo jakieś nowe newsy się pojawiły, że Prokuratura Krajowa przedstawiła nowe zarzuty byłemu posłowi PSL z Rzeszowa Janowi B. oraz byłemu zastępcy komendanta głównego policji Mirosławowi S. O co tu chodzi? We wtorek dział prasowy Prokuratury Krajowej przekazał, że prokurator Śląskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej Korupcji w Katowicach przedstawił byłemu zastępcy komendanta głównego policji Mirosławowi S. zarzut przekroczenia uprawnień w celu osiągnięcia korzyści osobistej. Do zdarzenia doszło latem 2013 roku, kiedy podejrzany pełnił funkcję zastępcy komendanta głównego policji do spraw kryminalnych i nadzorował z tego tytułu m.in. działania Centralnego Biura Śledczego KGP. Wówczas w celu osiągnięcia korzyści majątkowej przez byłego posła Jana B. przekroczył swoje uprawnienia. Nie dopełnił obowiązków służbowych i ujawniał mu informacje dotyczące czynności operacyjnych prowadzonych wobec jego oponenta politycznego. Pieniądze miał mu wręczać przedsiębiorca Marian D. z Leżajska. Korzyści były wręczane w zamian za pośrednictwo w załatwianiu spraw polegających na uzyskaniu preferencyjnych stosunków handlowych z rafinerią Jasło S.A.
Korzystnego dla Mariana D. i kierowanej przez niego spółki orzeczenia Naczelnego Sądu Administracyjnego, powołania córki Mariana D. na urząd sędziego, nakłaniania funkcjonariuszy publicznych. Część wątków zakończyło się już skierowaniem do sądu, aktami oskarżenia, m.in. wobec byłego szefa NIK Krzysztofa Kwiatkowskiego, byłego dyrektora Biura Zarządu Wojewódzkiego PSL w Rzeszowie, byłego szefa Rzeszowskiej Delegatury Urzędu Ochrony Państwa, byłej szefowej Prokuratury Apelacyjnej w Rzeszowie Anny H. Ta ostatnia została skazana w październiku bieżącego roku na karę łączną 3 lat i 6 miesięcy bezwzględnego pozbawienia wolności. Jak coś, to ta Anna H. to nie ja. Chyba. W każdym razie cała afera jest sporym zaskoczeniem, bo znowu politycy dostają zarzuty, ale nie tylko. Nawet szef NIK wyląduje w sądzie z aktem oskarżenia. No cóż, pancerny Marian Banaś niech korzysta z wolności, póki może. Pytałam się Was ostatnio, jaki prezent dostaniemy od rządu na te święta. Ja obstawiałam jakiś tam pełen lockdown, ale nie, prezent będziemy mieli lepszy. Od 26 grudnia dostaniemy 10 tysięcy sztuk antidotum. Swoją drogą czekam na heroiczne zachowanie Andrzeja Dudy, który jako pierwszy przyjmie dawkę. Jesteśmy coraz bliżej celu. W ciągu najbliższych kilkudziesięciu godzin Komisja Europejska ma dopuścić do używania na terenie Unii Europejskiej szczepionkę przeciw COVID-19. Wkrótce potem transporty ze szczepionką ruszą do poszczególnych krajów członkowskich, w tym do Polski, zapowiedział szef KPRM i pełnomocnik rządu do spraw programu szczepień Michał Dworczyk. Podkreślił jednocześnie, że od strony organizacyjnej Polska jest przygotowana do rozpoczęcia szczepień. Oczywiście, my od strony organizacyjnej zawsze jesteśmy do wszystkiego przygotowani. Czy oni kiedyś powiedzieli, że my czegoś nie możemy zrobić, wszystko dla nich jest do zrobienia, a że ludzie umierają, i tak by umarli, tylko panie Dworczyk, jakim kosztem tym razem? Przygotowani jesteśmy na chorych, na Maurycego. Ze szpitala na Stadionie Narodowym pompujecie kasy tyle, że Sasin zazdrości. Jestem ciekawa, gdzie odbędą się te antidotumowania, skoro przychodnie pozamykane. A nie, już wiem. Będą szczepienia online.